Shepard.
Coś nie w porządku?
Tak, ale teraz, gdy tu jesteś, trudniej o tym rozmawiać.
Źle się czujesz? Wezwę lekarza.
Nie, nie, chociaż to pewnie jedna z przyczyn. Moja śmiertelność skłania mnie do rozmyślań. Kiedyś miałem rodzinę. Wciąż mam syna. Ma na imię Kolyat. Nie widziałem go od bardzo dawna.
Czy coś im się stało?
Porzuciłem ich. Och, nie tak z dnia na dzień. To nie było nic dramatycznego. Nie wymknąłem się w środku nocy. Nie było awantury i trzaśnięcia drzwiami. Ja tylko pracowałem. Polowałem i zabijałem w całej galaktyce. Moja żona mówiła ludziom, że jestem w delegacji. Zawsze byłem w delegacji.
Kiedy ostatnio z nim rozmawiałeś?
10 lat temu pokazał mi coś, co zrobił w szkole i spytał, czy możemy zatańczyć jak wariaci. Robiliśmy to, kiedy był młodszy.
Co to za taniec?
To sprawdzam swoje kontakty w ekstranecie. Czekam na informację o następnym celu. Z konsoli dobiega muzyka. Stara. Niemodna. Do pokoju wpada Kolyat. Cześć, tato. Biega dookoła mnie. Biorę go na ręce, podrzucam do góry. Piszczy, śmieje się. Pokręćmy się. Konsola pika. Stawiam go na ziemi. Otwieram wiadomość. Tato prosi. Ciągnie mnie za rękaw. Muszę to przeczytać, mówię. Nie patrzę na niego.
Nigdy o tym nie mówiłeś. Dlaczego teraz?
Kiedy moja żona opuściła swoje ciało, ja zająłem się tym. Zostawiłem Kolyata pod opieką ciotek i wujów. Od tamtej pory się nie widzieliśmy, nie rozmawialiśmy.
Spodziewałam się innej decyzji. Dlaczego sam go nie wychowałeś?
Moje ciało pobłogosławiono talentem do odbierania życia. Hanarzy go udoskonalili. Niewiele więcej umiem. Nie chciałem, żeby Kolyat żył tak jak ja. Miałem nadzieję, że znajdzie własną drogę. Jeśli miał mnie znienawidzić, to trudno. Ale nie poszedłby drogą grzechu. Użyłem swoich kontaktów, żeby wytropić Kolyata. On się podzielił. Robi to, czego chce jego ciało.
Musisz mi to dokładniej wyjaśnić.
Podzielony. Naszą prawdziwą istotą nie jest ciało. Jest nią dusza. Ciało i dusza działają jako jedność w pełnej osobie. Kiedy dusza jest osłabiona rozpaczą lub strachem, albo gdy ciało jest chore lub ranne, osoba zostaje podzielona. Nie jest już pełna.
Co mu się stało? Coś mu dolega?
Stało się coś, co nie powinno się stać. Wie, gdzie byłem, co robiłem. Nie wiem dlaczego, ale poleciał na Cytadelę. Wynajął się jako płatny zabójca. Chciałbym, żebyś mi pomogła go powstrzymać. On to nie jest życie dla niego.
Nikt nie wynajmuje żółtodzioba do zabójstwa na zlecenie.
Ktoś musiał zauważyć, że mamy to samo nazwisko i pomyśleć, że pracujemy razem. Nie wiem, dlaczego przyjął to zlecenie.
Może chciał się do ciebie zbliżyć.
Ta myśl prześladuje mnie bardziej niż wszystkie inne.
Thane, nie mam tylu kontaktów co ty, ani nie potrafię tak tropić. Do czego potrzebujesz mojej pomocy?
Nie potrzebuję twojej pomocy. Chcę jej. Kiedy ostatnio widziałem mojego syna, owinęli jej ciało w morskie pnącza. Obciążyli je kamieniami. On próbuje mi się wyrwać. Woła ją. Kanarzy podnoszą ją z platformy. Ich śpiew jest jak bicie dzwonów. Ogień zginął, by zapłonąć na nowo. On błaga, żeby jej nie zabierali. Pozwalają jej ciału ześlizgnąć się do wody. On mnie bije. Nie pozwól im, zrób coś. Czemu nic nie robisz? Pada deszcz. Na kadrze zawsze pada. Po jego buzi spływa ciepła woda.
Nie chciałam, żebyś to znów przeżywał.
Pamięć idealna czasami jest ciężarem.
Z jakiego powodu poleciał na Cytadelę?
Wiele lat temu przygotowałem dla niego paczkę pozostałości mojego zmarnowanego życia. Zdeponowałem ją u woluskich bankierów, którzy mieli ją dostarczyć po mojej śmierci. Zdobył ją wcześniej, nie wiem w jaki sposób. Wykonywałem zlecenie na Cytadeli w czasie, gdy zmarła jego matka. To wtedy mógł tam polecieć.
Polecimy na Cytadelę tak szybko, jak to możliwe.
Dziękuję, Shepard. Będę medytował, dopóki nie będę ci potrzebny.